Pięć miesięcy straciłem prawie czterdzieści kilogramów. Dziękuję bardzo. Jak patrzę na Bonusa, to wydaje mi się, że on przez pięć miesięcy to stracił pięć miesięcy.
O!
Między wami dużo złej krwi, to, to nie podlega dyskusji. Nagrałeś diss na Filipka, który spotkał się z bardzo dużą ilością negatywnych opinii w internecie. Teraz będziesz miał okazję spotkać się z nim w oktagonie. Czy chcesz coś komuś udowodnić, czy robisz to dla siebie?
Robię to tylko i wyłącznie dla siebie. A może jeszcze dla niego malutka lekcja.
I dla pieniędzy, nie?
Przy okazji też, no, na każdej ci się zarabia, nie?
Dobre.
Wiem.
I'm gonna kill you all. Got him. Yeah, whatever.
Jestem zapchaj dziurą, wziąłem walkę, której ty się bałeś, bo się obsrałeś Youngmana, że za dużo waży.
Jesteś zapchaj dziurą. Odnośnie nagrywania twoich filmików, to że... No, dasz mi się...
No, no tak, tak, tak. Mów, mów, Krystianku, mów, proszę bardzo.
No jak ty się wypowiadałeś, to ja ci nie przerywałem, to może teraz ty daj się mi wypowiedzieć, co?
Dobrze, bardzo cię przepraszam, Krystianku, mów. Chętnie posłuchamy.
Dzięki, Karzełku.
Proszę bardzo, koczkodanie.
Słuchaj. Nazywasz mnie koczkodanem, a sam masz szczękozgryz, kurwa, jak małpa.
Jak co? Jak co? Bo nie...
Rozumiem już twoją budowę twojego ciała, że wyglądasz jak karzeł, ale z, z, z tym zgryzem to mógłbyś coś zrobić.
No. Ale Krystian... Krystianie, ja ci już coś mówiłem na temat budowy mojego ciała.
No.
To jest moja genetyka. Ja cię nie wyzywam, że wyglądasz jak Sidze poki lodowcowe, że ci się oczy rozjeżdżają. Więc prosiłbym cię, żebyś ku... się uspokoił i...
Eee, czy będziesz w stanie za...
Mikrofonu ochroniarz nie ma, no. Trzymaj, chciałeś mikrofon, to masz. No mów to, co miałeś mówić, okej?
No chciałem się poprosić tutaj, daj mi tutaj mój atrybut, zobacz, Michaś.
Dla ciebie folia bąbelkowa.
Jak wiecie, <laughs> jak wiecie, Michaś ma pseudonim, Bąbelek, także Bąbelku, zobacz, jak trenuję.
Pokaż, pokaż jak strzelasz, pokaż jak strzelasz, Kuba, pokaż.
Pytałeś mnie, jak trenuję ciężko, o, tak strzelam właśnie, tak ciężko trenuję i skończysz jak te bąbelki, Bąbelku. Także szykuj się na wp***ol.
Ale słabe, słabe chwyt, słabe palce, słabe palce tutaj widzę.
Zobacz, zobacz, tak, tak pękniesz, Bąbelku.
Jakby ktoś nie wiedział, to na bąbla, nie, na Boxdela mówimy bąbel. O, w ramach wyjaśnień.
Także zobacz, Michaś, skończysz tak jak ta, jak ta folia, niestety. O, tak o.
Obym nie skończył jak kanał Kruszwila.
Mistrz ściętej riposty.
Teraz ja cię...
Ale dowalił mu, wy to słyszeliście? Jak kanał Kruszwila skończy. Gratulacje, Boxdel.
Co, co do, co do mojej Tajlandii, jakie było pytanie?
Tak, tak. Jak tam po wakacjach? Pokażesz rany wojenne z Tajlandii do kamer, czy też nie nabawiłeś się ich zbyt wielu?
Nie, nie, no trochę tam jest. Wiesz co, miałem tam mały crash na skuterku, ale to tam nie, nie, nie ma co pokazywać. Chcę pokazać, czego się tam nauczyłem i pokażę to za tydzień.
Nauczyłeś się robić szpagat?
<laughs> Że dzisiaj ty mnie tego nauczysz, bo zostaję w Poznaniu. E, wracając do tematu. E, naprawdę bardzo... <laughs>
Także dzieje się. Amadeusz już czeka. Chcesz coś jakoś się odnieść do tego?
No na pewno Polak chętnie Boxdelowi zaprezentował kilka trików z Tajlandii, których się tam nauczył.
No, jedni robią triki w Tajlandii, inni na komendzie.
Co będzie? Jeszcze nie usłyszałem.
No i włodarze chyba nie pożałowali, że ich przenieśli do trzeciej kon- części konferencji. Amadeusz, odniesiesz się jakoś do tego, do trików na e, komendzie?
Mhm. No dobrze, a powiedz mi, czy to się, co się wydarzyło, nie? Ten cały parking, wiesz, o czym mówię, nie? E, powiedz mi, czy to sprawiło, że to sprawiło, że w oczach większości fanów jesteś na straconej pozycji? Czy to cię motywuje, czy chcesz komuś coś udowodnić, pokazać? Ja wam pokażę, jak naprawdę wygląda bójka na parkingu.
Zgadza się, przygotowuję się bardzo mocno. Chciałem, poka- chciałem pokazać po prostu, że...
Tak się śmiejesz, no to wyjdź do niego, nie?
Ej, Tomek, słuchaj, Tomek, bo ty tak na tych filmikach jesteś, kurczę, musisz być bardziej wygadany. Ja powiem ci taką, wiem, że mi tutaj nie wypada, ale powiem ci taką anegdotę, że wagina walenia, walenia niebieskiego podczas porodu osiąga szerokość od sześciu do dziewięciu metrów. Co, co czyni ją drugą największą p***ą na świecie po tobie.
Nie! Nie, Wojtek! Wojtek, coś ty zrobił! Zabiłeś go! Typ nie ma psychiki!
Stary, musisz być bardziej wygadany, co ty robisz?
Ja bym go oblał wodą, nie? Ja nic nie mówię, ale ja bym go oblał wodą. No i co odpowiesz włodarzowi, że tak cię zaczepia tutaj po prostu, nie?
No nie wiem, co mam powiedzieć. Ja po prostu odpowiedziałem na twoje pytanie tak, jak chciałeś.
Olejnik dostał drugi knockout w ciągu miesiąca właśnie.
Żeby troszkę obudzić Tomka, aby zrobić face to face między Tomkiem a Dawidem Malczyńskim.
On jest w stuporze. O tak, face to face!
Pokaż jajca, będzie dobrze.
Dobrze, nie załamuj się, szybko się tam poskładają w razie czego, y, lekarze będą i będzie cikalafon.
Słuchajcie, nudzicie Esmeraldę. Naprawdę ona siedzi tutaj znudzona, powiedziała mi, że się nudzi. Więc może teraz Esmeralda, dajcie jej mikrofon, dajcie jej coś.
Tak?
Od razu lepiej z czymś przy twarzy, prawda?
No lepiej niż z dupy.
Lepiej niż z dupy, to prawda. Słuchaj.
Działa, działa.
Witam wszystkich serdecznie. Na samym początku chcę przeprosić za wszystkie przekleństwa i niecenzuralne słownictwo, które będę posyłał w stronę mojego przeciwnika.
To zamknij mordę już.
Myślę, że sporo tych inwektyw będzie tutaj padało, bo jest takim kur... zjebanym kur... łopem, jak spod kur... bramy, kur... który nawet nie potrafi normalnie się wypowiedzieć.
Ale przynajmniej przeprosił, <laughs> jakby. Dobrze, ale jak, jak, jak to,
I co tam kurwa, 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 co tam kurwa, dalej?
jak to wygląda z twojej strony?
Dobra, kur... Dawid Podsiadło, który kur...
Maćku,
Kurwa, kurwa.
zdałniony. Zdałniona wersja Dawida Podsiadło, zamknij mordę.
A i ty zazdrosny o tego wąsa, ta? To dlatego sobie jakieś gówno pomalowałeś włosy, tak? Jakimś gównem, żeby zabłysnąć.
Tak, tak.
No d... no cegła.
Maćku, w takim razie,
E, powiem tak, tutaj jest lewa, prosta cegła, która ci rozdziąsło, a ta druga jeszcze poprawi.
No dobrze, w sumie jak on tak przeprasza, to ja też teraz tak pomyślałem, że jednak przepraszam wszystkie cegły w Polsce, bo on nie zasługuje na to miano, bo on jest kurwa zwykłym pustakiem.
no kto wie, kto wie, a może razem w oktagonie zbudujecie fundament pięknej przyjaźni.
Przecież to pytanie nie było debilu.
Przyszykowałem nawet prezent dla niego. Przyszykowałem prezent dla niego.
Przecież wiem nawet jaki prezent, to dawaj tą flaszkę, bo jest on, ta, on jest takich ma kumpli, od razu powiem, nie, że wszystko, dlatego jeszcze nie zacząłem przygotowań, bo wszystko jego kumple mi wysyłają, jak on się przygotowuje.
Będzie to wódka.
I jak zobaczyłem, jak on się przygotowuje, to mówię, k***a, no to nie wiem, za miesiąc zacznę przygotowania, teraz ma flaszkę w kształcie k***a.
Dobra, mam flaszkę,
O, ochrona,
Wiesz, wszystko, wszystko mi
która
ochrona niech będzie tutaj.
wysyłają.
jest o bardzo określonym kształcie, bo słyszałem, że twoja dupa nie służy tylko do srania.
No, no przecież, kurwa, przecież mówię. Do srania to będziesz miał...
Zamknij p***uje, kurwa, no to idę do ciebie, kurwa, to. No i co, kurwa? No idę, kurwa, no idę, no idę, kurwa. Ty.
Stoi i mówi, że idzie, no k***a, pustak, pustak, a nie cegła. Obraziłem wszystkie cegły w Polsce, jak powiedziałem, że on jest cegła. Z rodziny cegieł, ale pustak.
Dobra, zamknij p***ę.
Gdzie jest ta flaszka?
No ja przepraszam, to, to taki...
Oddaj, Pawłowski. No daj, to
Nie, nie, nie.
Daj mu tą flaszkę,
polej chociaż, to
Nie, nie,
daj mu tą
polej.
nie.
flaszkę.
No to polej chociaż, no.
Ja schowam, bo co, co... Ja przepraszam, ale to jest bardzo prezent, także...
No kur...
No i co? Wczoraj widziałem go na e, planie zdjęciowym, myślałem, że jest duży. Jest duży, ale tylko na górze, a jak spojrzymy na nóżki, to już nie jest tak ciekawie.
A jak jest?
Chudo.
M- mówiłeś, że...
Cieniutko, <laughs> cieniutko jest, ziomuś.
Mówiłeś, że... Mówiłeś, że jak antylopa, a wiesz, że antylopa jest jednym ze szybszych zwierząt na świecie i wiesz, że jak kopnę cię z tej nogi, to mam przecięcie, jak takie przecinaki i to jest naprawdę mocne kopnięcie. Nie wiem, czy wiesz, ale że...
No myślę, myślę, że te szybkie nogi pomogą ci szybko spierdalać.
Nie wiem, czy wiesz, akurat...
Słuchaj, no co od nas oczekiwać, nie? Jak my gramy po trzy cztery lata trasy koncertowe, chlejemy alkohol non stop na tych koncertach, no to stary, w trzy cztery miesiące to my nie zrobimy nie wiadomo co, nie? No to...
Ale jest, jest jedna różnica, ty po trzech desperadosach już bełkotasz i leżysz najebany.
A ty masz k***a jak diabeł.
<laughs> No, to... <laughs> O kurwa, dobre. Nie, no to przyklasnąć, bo dobry punchline, odrobił lekcję po disach, widzę, widzę ten, przygotował się.
Dziękuję, kochani.
Ach, ta piękna duma.
Pisałem ten tekst trzy dni.
No.
Nasz konflikt, nasz konflikt jest bardzo wysoko, e, ale sprawa miała...
Bardzo wysoko, ostatnio w wywiadzie powiedziałeś, no powiem genezę konfliktu, no i były rozmowy, nie? Były rozmowy z Don Kasjo o walce.
Ale, ale sam doskonale, ale posłuchaj, ale doskonale, sam, sam doskonale wiesz, jaka, jaka jest geneza konfliktu.
Geneza konfliktu, geneza konfliktu, pustak wyjaśni.
Sam doskonale wiesz. To, ja, to, to, że ja wszedłem do oktagonu, to zrobiłem to tylko i wyłącznie z tego...
Wyszedłeś w końcu po dwóch latach.
No, no i się doczekałem i w końcu wejdę ci do tyle.
Teraz będziesz leżał tam następne trzy lata, po piątym września.
No to zobaczymy.
No właśnie, Lupa, pytanie do ciebie, no bo rzeczywiście swoje w oktagonie wystałeś, ale jesteś... To jest, to jest, to jest prawda.
Dobry żart, Pawłowski, w końcu jakiś, który mnie rozśmieszył.
Błagam. Jesteś ponownie z nami. Czy czujesz, że masz coś do udowodnienia rywalowi, który, powiedzmy sobie szczerze, no sprawił, że stałeś się memem w internecie? Trochę ci napsuł krwi.
Jeszcze raz można pytanie?
E, czy... <laughs> Tak, jak najbardziej.
Jeszcze raz pytanie.
Czy masz coś do udowodnienia rywalowi, który sprawił, że stałeś się memem w internecie?
On nie rozumie, jeszcze raz.
Znaczy tutaj...
No? No, że...
Jeszcze raz, Pawłowski, prościej.
Ale ja w wywiadach, w wywiadach to odrobię.
Ale było naprawdę grubo. Tak, wielkie brawa, moi drodzy, wielkie brawa.
A jeszcze ja bym chciał zabrać głos. Już jest koniec?
Kolega chce głos.
Chciałem jeszcze głos zabrać.
No już niestety koniec. Już niestety koniec. No tak, tak.
Nie, nie może być koniec, nie może być koniec.
Dobrze, moi drodzy, moi drodzy, jeszcze chwila. Niech Lupa coś powie, jeżeli ma coś.
Teraz Lupa na konferencji pół roku będzie stał, żeby o, powiedzieć coś.
Jedna sprawa z
Dobrze, poczekajmy, poczekajmy.
Kierowcą karetki może będę, powiedziałem, że nie będę pobierał wynagrodzenia, wystarczy, że mi Z U S zapłacą. Bardzo chętnie w tej roli się e, sprawdzę, tym bardziej w dzisiejszych czasach, kiedy, kiedy w służbie zdrowia również brakuje e, ludzi do, do pracy. Także służę pomocą po Fame M M A.
Okej.
Tak jak na Jasnej Górze.
A, a tymczasem... <laughs> A tymczasem...
Pomoc w nikogo nie ma, ty bałeś trzysta pięćdziesiąt lat się chyba spóźniłeś, co najmniej, bo z tego co pamiętam, z historii nigdy nie byłem dobry, ale wiem, że na Jasną Górę trzysta pięćdziesiąt lat temu był jakiś atak, kur... a ten pobieg teraz, nie?
Jakiś, poczytaj jaki i wtedy pogadamy, kurwa, jakiś atak.
Dlatego powiedziałem, że z historii nie byłem dobry. Ale ty w niczym nie jesteś dobry, ty się masz za fajtera, kur...
Słuchajcie, nie, nie, słuchajcie, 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 nie, nie, słuchajcie, nie,
cały czas klepiesz.
A wiecie, Kasjusz, a wiesz...
nie, nie, no, no nie, nie podejmę tej dyskusji, no bo rynsztok, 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 jeszcze raz
Bo nie masz argumentów, no, nie masz argumentów.
Kasjusz, Kasjusz, wiesz dlaczego tam nikogo nie było?
rynsztok i nie będę brał w tym udziału.
No bo tam się każdy często chowa. E...
Ale ty masz żarty, Pawłowski, naprawdę.
Ja jestem z siebie dumny, ja jestem z siebie dumny, to jest najlepszy dzisiejszego wieczoru.
Dlatego nie jesteś znanym stand-uperem, nie?
Najlepszego.
Bo jak ty masz takie żarty, to naprawdę.
No, masz rację, no. Ja byłem na Comedy Central, a ty nie, nieważne. E, twoje życie to jest Comedy Central, tak czy siak.
Ale tam kawę, kawę tam podawałeś?
E, e, lecimy dalej, lecimy dalej. Kacper, Kacprze, e, pytanko.
Pawłowski stand-uper, nie?
No ja wiem, <laughs> Kasjusz Wojownik M M A, nieważne, dobra.
Naprawdę.
Lecimy, lecimy. E,
Ja, ja mam dwa zero, ja mam dwa zero w M M A.
M M A, wojownik M M A!
A ty? A ty, Pawłowski? Co masz?
dwa zero to...
Ty kurwa garnitur nawet nie masz eleganckiego.
No masz rację, mój jest czarny na twój pogrzeb, nieważne, dobra, lecimy dalej. E, ja naprawdę nie chcę, jakby ja nie jestem, ja nie jestem z dupy, ja nie jestem z dupy, ja nie chcę robić afery, moi drodzy. E, bawimy się, bawimy się, uhu, lecimy.
Ale wyglądasz jak z dupy.
E, no ja wiem, <laughs> nie, nie będę, nie, nie będę tego komentował.
Widzisz?
E, Kasjusz, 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 bardzo cię proszę, Kasjusz, bardzo cię proszę.
Moje żarty ciebie rozśmieszają, a twoje mnie nie.
Nie wygrasz tej walki, nie wygrasz walki na słowa, wygrasz, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, ale nie wygrasz ze mną na słowa.
Już wygrałem kilkukrotnie. Już kilkukrotnie na face to face z lupą przegrałeś, żadnego argumentu nie miałeś. Pierdoliłeś o jakichś głupotach, że Fame M M A ma napis i w pierwszej
Ale może wygrać
Dobrze,
już się
walkę na
mordeczko,
zmieniło.
pięści z tobą, bo nie ze mną.
lecimy dalej, lecimy dalej.
Pierdolić to se wiesz, możesz.
Kacprze, Kacprze, pytanko, Kacprze.
To Don Kasjo król ustala warunki. Tak jak cię zwolniłem z Cage'a i face to face, tak wiesz, nie podskakuj, bo cię stąd zwolnię.
Już? Czy kaszkę podać? Dobrze, lecimy dalej. Kacper, e, pytanie do...
Kulwa, kulwa, kulwa.
Polecam ci to na przyszłość.
Mogę ja teraz? Mogę ja teraz?
Teraz damy głos Arkowi.
E, dobrze, po pierwsze to tak, Inżynieria Ciała istnieje od dwa tysiące piętnastego roku, pomogłem ponad tysiącu osobom e, kurwa, osiągnąć wymarzone sylwetki i mam, tu mam ludzi, którzy kurwa, mną trenowali bardzo długo, bez żadnych dopalaczy, bez niczego. To, że ja pierwsze dwa lata trenowałem na czysto, wystartowałem.
Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Jak ja mówię, kurwa, to teraz ty milczysz, stary capie.
Ile osób wciągnąłeś sterydy? Ile osób wciągnąłeś sterydy?
I teraz, słuchaj, dopiero sam gadałeś, ja...
Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Ta, stary capie, mówię ci teraz.
Ile osób, widzisz jak to jest fajne, jak ktoś komuś przerywa?
A ty, zaraz!
Nie, ja wchodzę teraz w twoją rolę. Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Wiesz co, twojego, twojego syna wyciągnąłem, bo mu odblok robiłem, kurwa, chuj, poszedł na cykl i nie wiedział, co zrobić. I mu zrobiłem odblok i go kurwa zapytaj, dzbanie jebany.
Ile osób? Znaczy problem polega na tym, że ja nie bardzo słyszę.
Słuchaj, ja na chwilę obecną to jeszcze y, mój mózg nie, nie pojmuje tego, co tutaj słyszałem ze strony Jacka. Bo Jacek, powiem ci tak, e, odnośnie tych sterydów, które zarzucasz Arkowi, to sama strzykawka nic nie pomoże, ale nie daj mi, do, daj mi dokończyć.
Nie zarzucam, dla jasności. Nie zarzucam, nie zarzucam. Powiedziałem, gdyby on brał, to jest jego sprawa, ale on sprzedał całe swoje środowisko. Tu o to chodzi. Tylko tyle.
Tak, ale tak,
Po prostu, żeby na niego uważać. Kto jest wokół niego, jest dotknięty kłamstwem bądź pomówieniem.
tak,
O to mi chodzi.
tak, tak, ale powiedziałeś, że sterydy, sterydy, jeszcze raz sterydy. Sport zawodowy rządzi się swoimi prawami. Jeśli chodzi o sporty sylwetkowe, to Piotrek tutaj może się też wypowiedzieć. I dieta to jest podstawa. Jeśli on sprzedawał dietę, to Piotrek też ci to powie. Dieta w sportach sylwetkowych to jest podstawa, nie strzykawka. To po pierwsze. A po drugie, to już tak ode mnie, przestańcie czepiać się rodzin, bo rodzina to jest rzecz święta.
Przestańcie, bo słyszałem, słyszałem ostatnio y, twój, oglądałem na YouTubie twój wywiad z Marcinem Najmanem.
Brawo, brawo.
No strasznie słabe było te ślepaki, bo teraz co czuje ta jego córka, to po pierwsze, a po drugie tutaj no też Arka matki się czepiać.
A moja żona, a moja żona to jest moja rodzina?
Słabe. No pewnie, że tak.
No właśnie. Została na jego mediach nazwana p***ką i zbrodniarką, która, która sprzedawała dzieci podobno na, na organy, która sprzedawała, tak, to jest na jego mediach, przez Konrada Niewolskiego upublicznione.
Chłopie, broń jej. Broń jej, ale nie czepiaj się matki.
No. Niech każdy popatrzy, kto pierwszy rzucił kamieniem, więc od tego.
No tak, ale to jak on powie, on powie, że to jest, nie wiem, że twoja żona jest taka i taka, to ty musisz odbić piłeczkę i powiedzieć coś o jego matce? No podnieś łapy do góry, idź do niego, jak go zobaczysz i tyle, no.
E, gdzie było, a gdzie było jego matce? Jeszcze raz, ja skończę wątek. Ja powiedziałem, że z racji przyjaźni z bratem Lucyfera, z Konradem Niewolskim, może powinien zorganizować w Tomaszkowicach seanse spirytualistyczne.
No ja p***dolę.
Ja nie wiem, ale powiem ci, że gdyby to dotyczyło mojej mamy, to...
Ale co tu jest o mamie? Bo on, nad, on nadinterpretuje. To uderz w stół, nożyce się odezwą. To jest jego projekcja.
Zle...
On usłyszał to, co chciał usłyszeć, a nie to, co ja powiedziałem. Tyle. To jest jego, to jest jego projekcja, to są jego demony.
Nie wiem, ja to...
Nic mi do tego. Ja żartobliwie powiedziałem, żeby z bratem Lucyfera spirytualistyczne, wiesz, to wywoływanie duchów. Skoro jest brat Lucyfera, ma dostęp do zaświatów, no to i skoro są w takiej komitywie, to niech, niech kręcą film o seansach spirytualistycznych. Spirytualizm. A to, jak on to odebrał, to jest jego sprawa. Uderz w stół, tyle. Nożyce same się odezwą, się odezwały. Nic mi do jego spraw. Tyle.
Nie wiem, nie, nie, nie kumam tego, co mówisz. Ja tylko uważam tak, gdyby to poszło do, o moją matkę, to Nikola z chłopakami nie byłby w stanie mnie zatrzymać, no.
Ole, zapraszamy.
Red jęty czy nie jęty i tak Boxdel tydzień przed pewnie kontuzję by ogłosił, więc po, po co taka walka, nie? Uuu, zatkało kakao, czyli prawdę powiedziałem, widzicie.
Powiedz, odpowiedź, cicho.
Dopierdoliłbym ci, ale zostawię sobie to na, na ważenie.
Tak. Także nie, chyba w środę mamy face to face, nie?
Żeby cię, żeby cię, żeby cię dzień przed walką p***ać.
Więc jak coś, to w środę jest face to face?
Będziesz rozjebany przed, dzień przed walką, psychicznie cię rozpierdolę.
W środę jest face to face? W środę jest face to face?
Tak, za, zapraszam.
No, no to też zapraszam, bo teraz będzie dwóch na jednego. Pierwszy face to face, nie?
Może być ciekawie.
Bombelo z, kurwa, z tym, z wrzodkiem, kurwa, kontra Don Kasjo Król.
Zawsze, zawsze dawałem ci, zawsze dawałem ci pierdolić na mój temat, tym razem kurwa zobacz.
No tak, dlatego jestem kurwa, gotów na was dwóch.
I chcę, żebyś przepierdolił, chciałbym, żeby zombie cię serio najebał, nie?
Na face to face. Ale to już od dawna wiem, ja już od dawna to wiem, już od dawna to wiem.
Żeby już nie było żadnej dyskusji, tak jak w przypadku Normana. Jest mi kurwa wstyd, że wtedy się tak zachowałem, nie?
Chłopie.
Ej, przysięgam wam.
Good girl.
Jo.
A, ale widać, że Boxdel jest no mega wkurwiony.
Nie dam ci się, nie dam ci się, uwierz mi, nie dam ci się już kurwa wyzywać i miej jakiś szacunek, kurwa. Fame dało ci trzy razy więcej, więcej dotarcia, kurwa, niż miałeś przed pierwszą walką i dało ci rozwój, kurwa.
No.
I ja z Wojtkiem byliśmy tymi, tymi osobami, które chciały cię, kurwa, zrekrutować i zrekrutowały.
Ja...
A ty w ogóle nie okazujesz mi, kurwa, żadnego szacunku, stary.
No ja z tobą nigdy nie rozmawiałem.
Nawet pięć procent.
Fame M M A mi dało, a nie ty. A ja mówię do ciebie personalnie. Ostatnio też sobie na wywiadzie to yy, wyjaśnialiśmy, to widzisz, znowu zmieniasz, znowu się bronisz fame, fame'em.
No i dobrze, i ja też jako włodarz będę obiektywnie, tak, ja też obiektywnie będę patrzył, kurwa, na tą walkę, ale w sercu, sercem, kurwa, będę za Wrzoskiem, żeby cię roz...
Fame'em, czyli co, ty będziesz p***lił do mnie, a ja mam, mam nie wypowiadać, bo ty będziesz mówił, że Fame M M A mi dało. Ja już to no wiem, k***a, chłopie.
No i dziękuję bardzo.
Ja tylko się jeszcze wtrącę, tak.
Zro zrobię to dla firmy, spokojnie.
Chcesz, to możesz od razu po nim wejść i cię też mogę p***ać.
I przysięgam wam, k***a, pierwszy raz go widzę tak wkurzonego, nie?
I o to chodziło. Nowa twarz Boxdela. W końcu Don Kasjo to wyłuskał z Boxdela.
Dobra, umówmy się tak, jak przegra, to wyp***a z fejmu.
Nie, tego te, w ten sposób nie podziałamy, ale kurwa, z siebie wszystko na face to face, żeby psychicznie cię rozpierdolić i żeby Wrzosek zjebał, nie?
Uuuu. Słuchajcie, brawo, brawo!
Czwartek, zajebiście. O to chodziło! W końcu. I znowu rekord oglądalności. O to mi chodziło.
Nowe jointy, nowe skręty. Muszę schować dokumenty. Najlepiej wchodzi mi pierwszy, potem tak dobrze dopiero następny. Dołączam je do kolekcji, ty pierdol coś, że ruchane patenty. Dołączam się do elekcji, wyjaśniam wszystko jak nauczycielki. Nowe jointy, nowe skręty. Muszę schować do...